Witajcie kochani w kolejnym odcinku naszej podróży z tarotem intuicyjnym. Jak wiecie, rozmawiamy o arkanach wielkich. Dzisiaj czas na kartę z numerem 3. Jest to karta cesarzowej. Ta karta wygląda tak. Oczywiście w opisie filmu znajdziecie link z plikiem graficznym. Możecie sobie odpalić i obejrzeć, jeśli ktoś nie ma takich kart w domu. Przypominam, że jest to talia Ridera Waite'a. I dzisiaj omówimy sobie tę kartę. Zaczniemy jednak tak jak poprzednio od tego, że przyjrzycie się karcie i zastanówcie się, lubicie tę kartę, nie lubicie jej, co względem tej karty czujecie, jakie elementy tej karty Wam się podobają, jakie przemawiają do Was, jakie nie przemawiają. Ponieważ wiecie już, że będziemy rozmawiać o symbolach, możecie od razu też zastanowić się, co oznaczają dla Was poszczególne elementy tej karty, poszczególne symbole. Poświęćcie proszę temu chwilkę, zapauzujcie sobie teraz filmik i w momencie, w którym będziecie gotowi, ruszamy dalej. Ok, mam nadzieję, że udało Wam się przemyśleć pewne rzeczy. Teraz powiem Wam na temat symboliki cesarzowej. Zacznijmy od tego, że ponownie kolorami, które dominują tutaj, są kolory ciepłe. Jest to bardzo ważna rzecz, ponieważ ogólnie karta mówi o płodności. Jest to archetyp kobiety matki. I co tutaj jest istotne? Mamy oczywiście dużo żółtego, związanego z intelektem i optymizmem. Mamy białą szatę, w którą ubrana jest cesarzowa. Mówi to nam o jej czystych zamiarach. Mamy elementy pomarańczu, który, jak wiedzą te osoby, które oglądały moje filmiki na temat energii i czakr, dla tych, którzy nie wiedzą, to teraz podpowiem, pomarańczowy jest nie tylko kolorem energii aktywności, ale też energii seksualnej. Często mówi się, że jest to czerwony, natomiast pomarańczowy również jakby wnosi to w siebie. Jakby czerwony jest bardziej aktywizujący i bardziej związany w ogóle z aktywnością i z życiową siłą. Dlatego też leży u podstawy czakry podstawy. Natomiast pomarańczowy jest to kolor czakry nazywanej przez niektórych nawet czakrą seksualną. Jest to czakra druga.
I właśnie jest on związany z płodnością. Czerń, jak już mówiłam, kolor aktywizacji. Mamy też trochę zieleni. Zieleń w tym wypadku będzie po prostu kojarzyła nam się z naturą. Jest to również kolor bardzo pozytywny w odbiorze. I tak, na pierwszym planie na spodzie widzimy zboże. Zboże jest w pełnym rozkwicie, są to kłosy. Jak wiadomo, kłosy kojarzą nam się z dobrobytem i właśnie z płodnością. Cała ta karta będzie nam cały czas podkreślała te konotacje. Mamy tutaj drzewa. Drzewa to również natura, ale drzewa to też różnorodność. Drzewa to jest symbol akceptacji przez naturę jakby wszystkiego, co istnieje na Ziemi. Tak ogólnie. Czyli jakby mamy tutaj pełną różnorodność. Mamy tutaj znak planety Wenus, która podkreśla związek karty z kobiecością i macierzyństwem. Jest to też swoistego rodzaju nawiązanie do wszystkich aspektów kobiecych, czyli też do intuicji, do emocjonalności. W tym sensie nawiązuje do poprzedniej karty, o której mówiliśmy, czyli do arcykapłanki. Na głowie cesarzowej znajduje się korona z 12 gwiazd. 12 gwiazd, tak jak 12 miesięcy, tak jak 12 znaków zodiaku. Mówi o jakiejś pełni, o jakimś cyklu, ale mówi też o tym, że cykl ten jest powtarzalny i że ta powtarzalność właśnie zależy od natury, od matki, która jakby rodzi cały czas. I tylko dlatego świat nie umiera, ponieważ cykl się nie zatrzymuje, natura wciąż rodzi. I co będzie dla nas istotne? Istotne jest też to, że tutaj widzimy wodę. Woda, jak już rozmawialiśmy, ma związek z emocjami. Natura jest emocjonalna, ponieważ natura jest kobietą. Cesarzowa ma lekko rozchylone nogi. To też mówi o jej seksualności, jej płodności. Szatę ma w kwiaty. Kwiaty znowu są symbolem rozwijania się i kobiecości tak samo, jak również przemijania. Tutaj mówiliśmy o tym cyklu, który się zamyka, tak, że coś odchodzi, coś się zaczyna. Także cała ta karta ma związek z kobiecością i macierzyństwem. Jakby najważniejszymi punktami będzie tutaj w związku z tym kwestia, w jaki sposób rozumiem kobiecość i co czuję względem mojej matki. Kim dla mnie jest matka? To są takie pytania, z którymi warto popracować bez względu na płeć. Natomiast dodatkowymi pytaniami dla pań będzie pytanie, w jaki sposób postrzegam swoją seksualność? Czy jestem zadowolona ze swojego ciała?
Czy kocham i doceniam swoją kobiecość? W jaki sposób ją manifestuję? Czy chciałabym być matką? Jeśli jestem matką, to jaką jestem matką? Dla panów dobrym pytaniem będzie, jakie podobają mi się kobiety? Czego szukam w kobiecie? Co dla mnie w kobiecie jest najważniejsze? W jaki sposób wyglądają moje relacje seksualne z kobietami? To też jest bardzo istotne. To są te pytania, z którymi warto sobie pobyć i zastanowić się nad nimi. Jedne z możliwych. Wszystkie pytania, o których tu możecie myśleć i które będą Wam przychodzić do głowy, powinny być związane z archetypem kobiety i z archetypem matki. Co ta karta będzie dla nas oznaczała, jeśli wyciągniemy ją jako kartę dnia? To oznacza na pewno płodność, na pewno macierzyństwo w różnych odmianach, bo to nie oznacza, że jeśli tę kartę wyciągniecie tego dnia, to koniecznie musicie zostać matką. Ale jeśli wasze pytanie będzie brzmiało na przykład, czy mogę zajść w ciążę teraz i wyciągniecie tę kartę, odpowiedź będzie brzmiała najprawdopodobniej tak. Jesteś gotowa na macierzyństwo. Ponieważ ta karta mówi o Twoich możliwościach płodnych również jako twórcy. Twórcy życia, ale też twórcy projektów, twórcy idei, twórcy czegokolwiek tak naprawdę. Ta karta oznacza płodność pod każdym możliwym względem, ale też właśnie kobiecość w poczuciu takim bardziej jak Matka Ziemia, niż bardziej jak arcykapłanka. Czyli mamy tutaj więcej realizacji niż intuicji. Tutaj stawiamy na tą bardziej ziemską część kobiecości, bo pamiętajcie o tym, że jakkolwiek kobiecość w wielu przypadkach taka typowa yin to jest właśnie mrok, ciemność, intuicja, woda i tak dalej, to kobiecość ma też aspekt bycia realizacją w stosunku do planu. Mówi się, że mężczyzna jest planem, mężczyzna jest rozsądkiem. Oczywiście upraszczając, w tym momencie to absolutnie mówimy o archetypach, a nie idziemy w stronę jakiegokolwiek oceniania płci, czy seksizmu, czy czegokolwiek takiego. Natomiast kobieta jest realizacją, ponieważ to ona rodzi, to ona daje życie fizycznie. Więc to jest istotne, jakby bez kobiety nie może się odbyć realizacja, dlatego w wielu kulturach kobieta była tak silnie czczona. To dopiero chrześcijaństwo tak naprawdę wyparło kult kobiety, a właściwie podmieniło go troszkę na kult maryjny, który można by powiedzieć bardziej, który obdarł kobietę z seksualności, z jej mocy rodzenia, bo co prawda mówi się o tym, że jest matką, czy jakby to zostało, natomiast został ucięty cały ten element tej seksualności, która jest z tym związana, tej takiej pozytywnej, dobrej seksualności, która jest Tym czymś, co powoduje, że kobieta właśnie rodzi, że jest sobą, że jest płodna, że jest twórcza. To jest bardzo istotny element. Przyjrzyjcie się temu. Także na co należy natomiast zwrócić uwagę, przed czym ta karta może przestrzegać? Przed zaborczością, przed kompleksami, przed chłodem, przed niechęcią do siebie. I tak samo przed pewną pasywnością. Ona mówi, spójrz, możesz być twórcza. Jeśli zobaczycie tę kartę, to może to też być właśnie rada. Spójrz, możesz dać siebie więcej. Jeśli mężczyzna zobaczy tę radę, również to oznacza, możesz być płodny. Możesz dać siebie więcej, możesz być twórcą. Albo w przypadku panów, zwróć uwagę na swoją żeńską stronę. Na to, co kreujesz. Zwróć uwagę na twoje relacje z kobietami. Zwróć uwagę na pierwiastek kobiecy w sobie, na swoją delikatność, na swoje potrzeby, na swoje uczucia. To jest bardzo istotna rzecz, którą wielu panów zaniedbuje. Właśnie panów. Ponieważ boją się swojej kobiecej strony, bo są wychowani w przekonaniu, że zawsze muszą być silni. A tymczasem bycie kobietą nie oznacza bycie słabą. Bo my rodzimy, panowie, tak naprawdę jakby mężczyzna miał rodzić, to nie wiem, ile populacji by zostało. Kobieta jest bardzo silna. To jest siła w pięknie tworzenia. Matka natura jest kobietą. Także panowie, teraz to jest czas dla was, żeby się zastanowić nad tym aspektem. I jest to też czas na krótką medytację. Także tak jak poprzednio, przyjrzyjcie się karcie, utrwalcie sobie jej obraz przed oczami. Być może chcecie popracować z którymś z pytań, które rzuciłam tutaj swobodnie. I usiądźcie w wygodnym miejscu, zamknijcie oczy i swobodnie poddychajcie. Pobądźcie sobie z tą medytacją tak długo, jak jest to Wam potrzebne. Kiedy tylko Wam myśli zaczną ulatywać, skupiajcie się z powrotem na zagadnieniu, które Was interesuje, lub na karcie, lub jakimś symbolu. Wszystko, co zobaczycie, albo wszystko, co się Wam pojawi, może być ważne, więc zapiszcie sobie do kolejnych analiz. Jeśli ktoś z Was chciałby potem jeszcze pogłębić swoją wiedzę na temat tarota, to z ogromną chęcią odsyłam Was też do książek Tarot Intuicyjny, właśnie tam są Wielkie Arkana i drugi tom Małe Arkana, Barbary Antonowicz-Łazińskiej. Są to książki, z których ja się uczyłam dużo, dużo lat temu. Podobnie jak z książek Hajo Banzhafa i paru innych autorów. Natomiast książki pani Barbary są mi szczególnie bliskie.
Podrzucę Wam również nazwy na dole, bo uważam, że w opisie, bo uważam, że to są bardzo cenne książki. Tam również znajdziecie historię tarota, bardzo dużo różnych aspektów. Ja oczywiście w swojej pracy z tarotem przez tyle lat, jakkolwiek nawet słyszycie, pracuję w nurcie pani Barbary, czyli właśnie tarocie intuicyjnym. To jakby dokonałam pewnej syntezy z bardzo wielu źródeł. Jest to też wzbogacone moim własnym doświadczeniem jako tarocisty i jako coacha. Natomiast na pewno jest to potężna baza wiedzy o sobie, o kartach i uważam, że jest to fantastyczna pozycja na rynku ezoterycznym. I na pewno, jeśli kogoś interesuje tarot i nie zna tej pozycji, to warto się z nią zapoznać. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzach. Myślę, że kolejne odcinki będziemy wrzucać nieco wolniej niż codziennie, ponieważ dostałam od Was kilka privów, że po prostu nie nadążacie z tym, a chcecie to sobie jakby poprzebywać z tym. W związku z powyższym będziemy wrzucać filmiki nieco rzadziej, być może na początek co 2 dni. I zobaczymy, czy to tempo będzie Wam pasowało. Dawajcie znać, kochani, i trzymajcie się ciepło.